Patrz, patrz jak wsiądzie teraz. Pyk! <laughs>
Dejże spokój. O kurwa, tu jest skała. A tu słupek. Ojojoj.
O Jezus, to nie był dobry pomysł.
Let's go.
A, zajebiście, jeszcze tego nam brakowało. Czekaj, ja to rozbujam. Dobra, teraz stąd tylko wyjazd.
Zielone kaktusy, kurwa. Wytupię wszystkie.
Jem kaktusy, kurwa, kamole mi wytłukł.
O kurwa.
Ło!
<laughs> Co to było?
<laughs>
Jak się to buja? Dejże spokój.
Jezus.
A nie!
O!
O! Koncertowo.
No ba. Ile ja mam kasy teraz? Ja mam chyba z 1,5 tysiąca miliona?
1,5 tysiąca miliona?
1,5 tysiąców miliona.
<laughs>
Rozumiesz?
No, no, no.
Kumasz?
No kumam, kumam.
No. No. Kum, kum.
To dużo.
Oj, oj, oj!
O kurwa.
Coś tu umarł.
Aha, Jezus. Ja w ogóle zjebałem, ja nie kupiłem chyba kamizelki.
Dziękuję.
Mam jakieś kamizelki. Wykupię Game Passa, zainstaluję Forza.
No i co, słychać mnie?
O, teraz słychać.
Dobra, wiecie dlaczego?
A.
Wiecie, co się stało? Te słuchawki mi padły.
Aha.
A.
One są na Bluetooth?
Tak.
Nie, na Wi-Fi. Znaczy dongla mają.
A.
No. No wiesz co, Oskar, wiesz co? Oj.
<laughs> Traf se. O!
Proszę.
Okej. Ej, ja tylko raz.
Sorry, muszę. <laughs> Musiałem.
<laughs> To było silniejsze od ciebie.
<laughs> Tak. Ciekawe, wiesz, ale ciekawe jak to będzie wyglądać, nie?
AMD ma lepszą politykę pod tym kątem jednakże.
No bo jak nie, jak ja tylko...
Ej, no ale ja chcę go tuningować, a nie mi tak stanął tutaj.
Ale stoisz i <laughs> śmiesznie w samochodzie stoisz.
Pokażcie zdjęcie, bo już wyszedłem.
<laughs> Kurde. O Jezu!
O fuck.
O nie, przepraszam, bo akurat się wywróciłaś. Bo chciałem cię, ominąłbym cię, gdybyś się nie wywróciła. Jezus, jaki zakrwawiony Dani Rojas.
<laughs> Oczywiście się musi odejść.
Odejść, żeby otworzyć.
<laughs>
I czemu ty się śmiejesz? Ja to nie wiem, tutaj to gdzieś zabłądziłam, nie?
O Jezu.
Tu są schody, kurwa. Jezus Maria, czy on jest jakiś naćpany? No posuń się! Ja Ej no, kotek, pomóż mi, gdzie jest ten kibel, bo ja nie ogarniam.
No czekaj, bo się zgubiłem w tłumie. Widzisz mnie na minimapce? Za mną.
No, chodź tu do mnie, no to chodź do mnie.
No nie, bo to jest tutaj. To ty musisz iść do mnie.
Aha. Ja znowu.
<laughs>
No nie Rojas, Rojas, ani Rojas. Jak to się robiło? G?
H. Przytrzymać.
<laughs> Zamiast klaksona wcisnęłam R. <laughs>
<laughs>
Oj, nie ten przycisk.
Takim dziadowskim karabinkiem strzelasz?
O fuck. Uciekaj. <laughs> Jak to się kurwa stało? <laughs> Chciałam przekąski zjeść, nie?
Czy on się twój tak telepie, jakby miał chorobę sierocą? <laughs> Jakby miał drgawki normalnie, no.
Jak ty tam już tak szybko dojechałeś?
Się jeździ. Jak się jeździ, się dojeżdża. A da się wjechać z przebitymi oponami na rowerze?
Zobacz, sprawdź.
No właśnie. Da się. O!
Jezus Maria.
<laughs> Ty ci...
No, Łukasz. Czemu na mnie zrzucasz latarnię?
A sorry.
O, następna.
<laughs> To nie była latarnia.
O!
O!
Nie, słup trakcji od tramwaju się nie da zdjąć.
<laughs> Z platyny jest.
Jezu, żałuję, że tego nie nagrywam. Żałuję, że tego nie nagrałam. Po prostu wiesz, po centymetrze, nie? Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Taki był ciasny wjazd. I jeszcze przyszła babka mi wpierdolić, nie? Akurat jak się zaklinowałam, więc jeszcze musiałam ją spacyfikować.
O Jezu.
To nie takie proste być złomiarzem w dzisiejszych czasach.
O Jezu. O matko. Jakby się tobie nie udało dać dupy, to Wera ten.
Mam 4,5.
O kurwa, ja dałem dupy.
No i żeś se wykrakał.
Sorry, sorry! Nie widziałem go!
No, nie widziałem go!
Dobra, zmiana planu.
Jakby ci się udało nie dać dupy.
Hehehe.
Jakby ci się nie udało dać dupy.
A jest. Ała, ała, strzelają do mnie.
Za mną, za mną!
A gość jeden, nie, gdzie ty jesteś, a ty za mną, za mną.
Nie tam, gdzie ten. Wera jest koło.
O, nie mam kamizelek. Co, ja mam to znaleźć?
No tak, my cię osłaniamy.
O.
Oni się będą spawnować.
Nie tu.
Dobra, to ja idę szukać też.
Gdzieś tu.
Czy masz to?
Gdzieś tu. Gdzieś tu.
Masz, dobra, teraz tylko uciec.
Dziękuję. No kurwa, w przeciwieństwie do ciebie to jestem profesjonalistą, nie? Kurde bela.
Jezus Maria, Łukaszu.
To nie tak miało wyglądać.
Co się stało?
Dachowanku.
Nic, no, lata, <laughs> no, dachowanko, tak.
<laughs>
Ło!
Umiesz tak? <laughs> To mi wyszło.
Koteczku.
<laughs> To mi wyszło.
Coś ty zrobił.
Będzie na klipie.
Nagrywasz?
No te fragmenty, nie?
A.
Tu jest.
O, Oskar tobie...
O.
Ty Oskar tak samo zrobił, <laughs> kurde.
I co?